dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć i sto. Dobra, cześć, zapraszam wszystkich na pierwsze Q and A na tym kanale.
Jaki był Twój najcięższy trening pływacki, jaki pamiętasz?
No troszkę tego było, ale chyba jednym z najcięższych to było takie zadanie pięćdziesiąt razy sto metrów. Pływaliśmy kraulem, to było tak mniej więcej pływane około minuty piętnaście. Start mieliśmy w minutę trzydzieści, bez sprzętu. Na początku było łatwo, jak tam rekord życiowy był około pięćdziesięciu pięciu wtedy, no to dopływanie w tym czasie było w miarę łatwe, tak około minuty dziesięć. Natomiast już później po którejś zaczęły się schody, zanim osiągnęliśmy ten stan steady state. Później była przerwa i później mieliśmy jeszcze dziesięć razy pięćdziesiąt delfinkiem z góry, bo to był trening taki powiedzmy specjalizacyjny dla kraulistów i delfinistów, więc to był największy wycisk. Trening trwał tak około dwóch i pół godzin, także no było konkretnie.
Czy masz żonę i dzieci?
Mam żonę, żona jest z drugiej strony kamery, Państwo nie widzą, ale ja ją widzę. Pozdrawiam serdecznie. Dzieci jeszcze nie mam, ale chciałbym mieć.
dwadzieścia pięć czy pięćdziesiąt metrów?
Nie wiem, czy to chodzi o pływanie, czy wolę na pięćdziesięciometrowym basenie pływać, czy wolę dwadzieścia pięć metrów przepłynąć, czy pięćdziesiąt metrów. Jeśli ustalamy sobie tutaj, że to chodzi o pływalnię, to wolę obiekty pięćdziesięciometrowe, są dużo większe, dużo bardziej imponująco się prezentują, jest więcej miejsca po bokach na rozgrzewkę. Przeważnie są to obiekty nowoczesne, bądź też wyremontowane na nowoczesne. Słupki są tam wtedy z tą stopką. Ogólnie czuć wtedy klasę. dwudziestopięciometrowe są troszkę za krótkie jak dla mnie.
Czy pływanie bardziej niż siłownia pomoże mi schudnąć?
To trudne pytanie. Uważam, że każda forma ruchu jest dobra, natomiast jeśli nie będzie ujemnego bilansu kalorycznego, to czy pływanie, czy siłownia nie pomoże schudnąć. No ale trzeba pamiętać o tym, że chudnięcie to nie zawsze jest lepsze czucie się we własnym ciele i mniej kilogramów na wadze nie zawsze odzwierciedla to, jak rzeczywiście wyglądamy. Ruszając się, czy w wodzie, czy na lądzie, za każdym razem robimy sobie, w cudzysłowie mówiąc, dobrze, modelujemy się, robimy, żeby wszystko było najlepiej. Robimy wszystko, żeby z naszym zdrowiem było jak najlepiej, więc jeśli chcemy schudnąć i zależy nam od, na tym, żeby po prostu na wadze było mniej, polecam ujemny bilans kaloryczny plus aktywność fizyczna różna. Wioślarstwo, chodziarstwo, bieganie, skakanie, wszystko, co tylko lubimy.
Czy myśli Pan, że w polskim pływaniu dzieje się dobrze?
E, Uważam, że aktualnie tak. Aktualnie mieliśmy małe roszady w Polskim Związku Pływackim. Teraz trenerem głównym kadry został Paweł Wołkow, także uważam, że to jest zmiana na dobre. Trener, spod którego skrzydeł bardzo wielu mistrzów naszych pływackich wyszło. Zmiana na nowe też na pewno, bo też wiekowo trener jest dość młodą jeszcze osobą. W sztabie też było kilka przetasowań, także uważam, że ma się ku dobremu.
Czekam, aż pojawi się szkolenie poświęcone skokom startowym. Jest na to szansa?
Tak, szkolenie ze skoków startowych będzie prawdopodobnie przygotowywane w okolicach wakacji, więc w tym nowym, w tej drugiej części tego roku, od września do grudnia, na pewno takie szkolenie się pojawi.
Czy planuje Pan współpracę z innymi twórcami, z podobnymi kanałami w przyszłości?
Myślę, że tak, natomiast na tą chwilę nie wiem, kto miałby to być i nie wiem, co konkretnie mielibyśmy robić. Jeśli miało być to jakieś wyzwanie, jakiś challenge, to myślę, że bardzo chętnie. Natomiast aktualnie mam sam tyle pomysłów na odcinek, odcinki różnego rodzaju. Niedługo na kanale też będą fragmenty małych takich ujęć z pływania dla niemowląt, z psychologii, także staram się w różne strony ten swój kanał rozwijać, więc myślę, że wcześniej czy później z kimś współpraca będzie jak najbardziej fajnym pomysłem, natomiast na tą chwilkę nie przewiduję takich współprac.
Skąd pomysł na kanał?
Pomysł na kanał zrodził się już bardzo, bardzo dawno temu. Z chęci po prostu pokazania się szerszej publice tego, co, co ja robię, czym się zajmuję, bo zdałem sobie sprawę, że nie jestem w stanie się rozdwoić, rozstroić i doba ma tylko dwadzieścia cztery godziny, a miejsca, z których ja jestem w stanie dotrzeć z punktu, gdzie mieszkam, też są ograniczone, więc chcąc się pokazać szerszej publice, pokazać to, co robię i może zainteresować ich tym, chciałem w jakiś sposób po prostu rozpropagować to, co robię. Stąd też pomysł na kanał na YouTubie i film, właściwie Legendy Pływackie z tego cyklu, pierwszy i jedyny, który się na razie tam ukazał, był tak naprawdę prawie że w niezmienionej wersji wykonany już w dwa tysiące siedemnastym roku, więc troszkę musiał odleżeć w szufladzie, zanim ujrzał światło dzienne.
Czy masz zwierzaka?
Mam zwierzaka, piesek nazywa się Lusia, jest to owczarek niemiecki, bardzo słodka, z takim oklapniętym uszkiem. Jeśli pod tym filmem będzie sto lajków, to podeślę zdjęcie.
Pana kanał jest bardzo różnorodny. W którą stronę zamierza Pan iść?
No to myślę, że już odpowiedziałem wcześniej troszkę na to pytanie. Staram się cały czas krążyć wokół szeroko pojętej kultury fizycznej, natomiast zaczynając teraz też cykl wywiadów, staram się za każdym razem osobę, z którą rozmawiam, troszkę podpytać, tak żeby zahaczyć o ten aspekt sportowy. Natomiast spotykam się z bardzo dużą ilością osób, bardzo myślę, że też interesujących, zarówno tutaj na sali, gdzie teraz sobie rozmawiamy, jak i na pływalni, jak i też w plenerze powiedzmy, i mają tak fajne historie i tyle rzeczy do opowiedzenia, czasem niekoniecznie związanych ze sportem, że myślę, że ten cykl z wywiadami będzie pociągnięty dalej. Zawsze będę się starał jakiś tam smaczek sportowy zachować, ale dla tych, co lubią słuchać różnych takich historii z życia, myślę, że też ich nie zabraknie.
Najcenniejszy krążek i w jakich okolicznościach zdobyty?
No, wydaje mi się, że każdy by pomyślał, że pewnie złoty medal Mistrzostw Polski, natomiast ja uważam, że z dużo większym wysiłkiem i takim wrażeniem sam na sobie, jakie wywarłem, było zdobycie brązowego medalu Mistrzostw Polski na pięćdziesiąt metrów delfinkiem. Sytuacja miała miejsce, tylko tak troszkę z głowy muszę wziąć, ale wydaje mi się, że to był dwa tysiące jedenasty albo dwa tysiące dwunasty rok. Były to Mistrzostwa Polski właśnie. W eliminacjach udało mi być drugim, więc w finale były duże, duże szanse na medal. Natomiast przed tymi finałami, przed tym blokiem popołudniowym dość ostro się zatrułem. Właściwie oczekując na start jeszcze wymiotowałem, gdzie właściwie zostałem dopuszczony do startu tylko przez to, że sędzia główny po konsultacji z jakąś tam służbą medyczną stwierdził, że jeśli chcę, to mogę popłynąć. Właściwie samego wyni-, samego startu nie pamiętam, pamiętam tylko moment skoku i ten moment po dopłynięciu, kiedy spojrzałem na tablicę i okazało się, że dopłynąłem trzeci. Myślę, że gdyby nie ten stan zdrowia, ale wiadomo, można tutaj sobie gdybać, no to pierwsze miejsce niestety tak czy siak nie było w moim zasięgu, bo Paweł Sendyk wykręcił bardzo, bardzo dobry czas. Natomiast myślę, że drugie miejsce jak najbardziej było w zasięgu. I to wtedy, to jest chyba mój najcenniejszy krążek, okupiony największą, największym wysiłkiem przed i największym takim um, samozaparciem, żeby w ogóle doszło do tego startu.
A jaki jest Pana ulubiony styl pływacki?
Ulubiony to delfinek chyba, najcięższy, ale to taki mój koronny styl. No i kraul siłą rzeczy, dlatego że zawsze, wszędzie od samego początku większość zadań, nawet później jak już doszła specjalizacja, było pływane kraulem, więc siłą rzeczy ten kraul gdzieś tam był najczęstszym stylem, więc też go musiałem polubić, żeby po prostu przetrwać treningi. Także delfinek i kraul.
Trening w wodzie czy na lądzie?
Zależy. Myślę, że teraz im jestem starszy, to bardziej doceniam trening w wodzie. Natomiast wcześniej, gdzie tego treningu na lądzie było naprawdę bardzo mało, uważam, że wtedy trening lądowy był bardziej wskazany, powiedzmy. I też dużo frajdy mi sprawiał, bo on doszedł u mnie dość późno, ten trening lądowy, więc o ile różnego rodzaju zadania i jakieś tam modyfikacje treningowe w wodzie nie stanowiły dla mnie żadnego zaskoczenia, to wszystko było takie oklepane już, nazwijmy to. O tyle trening na lądzie, jak został wprowadzony, jak tam już miałem naście lat, nie pamiętam dokładnie ile, to stanowi właśnie taką ekscytację, bo te metody treningowe, te formy jeszcze nie były przeze mnie poznane, więc myślę, że teraz trening w wodzie, ale w przeszłości trening na lądzie.
Jestem na pierwszym roku wychowania fizycznego na A W F-ie. Jakie szkolenia i kursy polecasz?
Hmm. Na pierwszym roku to trudno mi właściwie cokolwiek polecić, bo wydaje mi się, że te pierwsze dwa lata studiów na A W F-ie, przynajmniej jak ja studiowałem, a nie, nie są to jakieś zamierzchłe czasy, jest to bardzo dużo zajęć i chyba w tym czasie nie ma za bardzo czasu na pracę. No jeśli już, to właśnie taką jakąś dorywczą, typu właśnie bycie jakiegoś rodzaju instruktorem, na przykład pływania czy, czy trenerem personalnym, więc polecałbym jakiś taki kurs, obojętnie jaki, natomiast taki, który będzie można później zastosować w praktyce, żeby nie zrobić czegoś i odłożyć to na pięć lat, że kiedyś się do tego wróci, bo można będzie to po prostu zapomnieć wszystko. Więc ja bym polecał wszelkiego rodzaju rzeczy, wszelkiego rodzaju, powiedzmy, szkolenia specjalistyczne w tym, co w przyszłości chcemy, tym, czym w przyszłości chcemy się zajmować. U mnie kolejność była taka, że w ogóle moim pierwszym uprawnieniem, jakie zdobyłem, nie licząc matury, była, był instruktor pływania i bardzo długo był to jedyny sport, jedyny papier, jaki posiadałem i później dochodziły różnego rodzaju specjalizacje. Większość mam certyfikatów i uprawnień związanych z treningiem na lądzie, bo jest ich po prostu na rynku dużo. Natomiast jeśli chodzi o pływanie, uważam, że tam jest taka nisza, którą ja się staram zagospodarować swoimi szkoleniami i kursami, które jak sam przygotowuję i do których bardzo serdecznie zresztą zachęcam, bo online też się można bardzo dużo nauczyć, to ja też się tego uczę. Więc myślę, że po prostu znaleźć to, co by się chciało robić w przyszłości, ale nie w jakiejś odległej, zrealizować to i później to wykorzystywać w tej pracy, którą się podejmie.
Co lubisz robić w wolnym czasie?
W wolnym czasie to też zależy kiedy, bo w trakcie tygodnia lubię po prostu odpocząć, położyć się i odpocząć. Natomiast w weekend lubię pograć na komputerze, chyba jak każdy duży chłopiec. Lubię pójść na spacer, lubię się zrelaksować w jakiś inny sposób, pograć w piłkę nożną, porobić coś innego, na co w tygodniu nie mam czasu. A w tygodniu to mówię poleżeć, właściwie obejrzeć jakiś serial, no i najlepiej po prostu pójść spać.
Ile najwięcej zapłaciłeś za przygotowanie odcinka?
No jeszcze nie są to jakieś duże kwoty. Wszystkim osobom, z którymi prowadziłem wywiad, wystarczyło im dobre słowo albo, albo jakiś obiad, po prostu rozmowa. Natomiast no, największe chyba powiedzmy kasowe produkcje, jeśli tak można o tym powiedzieć, to są wszelkiego rodzaju szkolenia i kursy albo te fragmenty, które Państwo widzą na YouTubie, czyli wymagające tego, żeby opłacić sobie po prostu wejście na pływalnię. Czasem zdarzają się takie odcinki, że godzina wystarczy, czy tam pięćdziesiąt minut i mam materiału na dwa trzy odcinki. Natomiast czasem do rzeczy takich bardziej, powiedzmy, czasochłonnych, po których trzeba troszkę poodpoczywać. Aktualnie nagrywam szkolenie z nawrotów. No to tutaj tak było dwa razy właściwie. Trzeba było tam pojechać, to łącznie tam dało ze trzy godziny. No to tyle co godzina opłaty za pływalnię plus dopłacenie za każdą minutę, więc nie wiem ile, około pięćdziesiąt złotych, myślę, że jakoś tak.
Sprzątanie czy gotowanie?
Lubię sprzątać, bo widzę wtedy efekty mojej pracy. Jak zaczynam coś robić, to jest posprzątane i to kilka dni się tak jest w stanie utrzymać. Jedzenie też jest fajne, ale jak się zje, to już tego nie ma, a później i tak trzeba posprzątać i tak. Więc wydaje mi się, że chyba sprzątanie, chociaż gotować też lubię, nie uciekam przed tym.
Dlaczego z kraula są dostępne trzy szkolenia, a z grzbietu tylko jedno?
E, uważam, że kraul jest stylem, który jest dość mocno złożony, chociażby przez to, że jest na piersiach i trzeba oddychać w trakcie płynięcia. E, znaczy, to znaczy w każdym stylu się oddycha, natomiast w kraulu dochodzi ten element, że trzeba oddychać z głową też zanurzoną pod wodą. Głowa jest zanurzona i trzeba ją jakoś wynieść nad wodę. No i jedyny styl, gdzie od-, robi się to na bok. Więc myślę, że już sam oddech w kraulu jest czymś, czemu właśnie poświęciłem jedno szkolenie. Kolejna sprawa to jest właśnie ruch ramienia, który jest no, niezwykle złożony, pomimo że w każdym stylu jest faza wyleżenia, faza ruchu podwodnego i faza ruchu nadwodnego, to uważam, że kraul przez swoje techniki, technikę prostego łokcia, ugiętego łokcia, mm, wszystkich tych spraw związanych z tym również wymagał tego zagadnienia. No i ostatnie szkolenie, które będzie już niedługo, to będzie z synchronizacji pracy nogami w kraulu.
bo też uważam, że temu należy się osobny, osobny materiał. Natomiast grzbiet jest takim stylem, gdzie oddech nam właściwie odpada, bo swobodnie jesteśmy w stanie się wentylować, oddychając ku górze, miejąc głowę w takim bezpiecznym ustawieniu, że rzadko kiedy nas ta woda zalewa. I ruch jest bardzo bliźniaczy, jeśli chodzi o kraul, po prostu w przekręceniu na plecy ma mniej tych aspektów takich technicznych, gdzie według mnie można by się pomylić, więc kraul był pierwszy, tam powstało więcej materiałów. Grzbiet, na przykład jeśli chodzi też o pracę nóg, bazuje w dużej mierze na tym szkoleniu z kraula, w którym tam też była praca nogami. Więc jedno w drugie zachodzi, po prostu kraul zrodził się ten pomysł pierwszy i uważam, że jest bardziej złożonym stylem, dlatego poświęciłem mu więcej niż jedno spotkanie, a grzbiet na tą wiedzę, którą posiadam i na to, co tam chciałem przekazać, bo to też nie jest szkolenie jakieś bardzo, bardzo specjalistyczne. Wydaje mi się, że te z kraula są o wiele bardziej zaawansowane. Te z grzbietu są po prostu poświęcone dla osób, które widziały materiały na YouTubie. Tam było o najczęstszych błędach, było o poradach, a tutaj w tym szkoleniu mówimy sobie o tym, jak można to wszystko szlifować samemu, żeby na tych plecach swobodnie popłynąć.
Gdzie montujesz filmy? Czy robisz to sam? I jakim sprzętem nagrywasz?
Robię to sam. Nie mam żadnej pomocy, jeśli chodzi o montaż, ale sprawia mi to dużą frajdę, czasem trochę za długo, czasem trochę za krótko, więc uczę się cały czas tego. Nagrywam różnie, czasem na przykład tak jak teraz, nagrywam swoim telefonem Samsung Galaxy S dwadzieścia Fan Edition, ale również nagrywam sporą część materiałów kamerką przednią w laptopie, a jeśli gdzieś tam idziemy w plener, coś wymaga takiego powiedzmy troszkę lepszego sprzętu, no to jest to aparat Lumix, jak najbardziej wystarcza. I tam jeszcze było chyba odnośnie programu, tak? Korzystam z programu takiego, nie jest chyba jakoś bardzo zaawansowany, ale jak na moje umiejętności na początek daje mi wszystkie funkcje, jakich potrzebuję. Jest to program Movavi dwa tysiące dwadzieścia trzy. Jest sporo aktualizacji, co jakiś czas coś tam naprawiają. Natomiast korzystam z opcji takiej, że jeśli kupiłem go w tym roku, no to tą wersję ni mniej, ni więcej będę miał dożywotnio na urządzeniu, z którego korzystam, bez jakichś większych aktualizacji. Była jeszcze opcja abonamentu, ale stwierdziłem, że tyle mi wystarczy.
Co to za sala, na której nagrywasz i gdzie się znajduje?
To jest sala, powiedzmy, z przeznaczeniem do sportów walki. Jest tutaj twardy materac, ten żółty to jest materac, więc jest w miarę przyjemny. Co to za sala? No w większości odbywają się tutaj zajęcia ze sportów walki.
których ja nie prowadzę, ale również takie, które ja prowadzę, czyli trening dla pań i panów, taki miks, nazwijmy to, trening dla dzieci. No i czasem mam tutaj kilka takich zajęć w tygodniu, nazwijmy to z treningu personalnego. Ale jak widać, nie ma tutaj żadnych maszyn, nie ma jakichś tam większych ciężarów. Największe ciężary to są po prostu, to jesteśmy my sami, jak na przykład wisimy na drążku, bądź też odważniki ketlowe, skrzynie, piłki, na której siedzę. Gdzie się znajduję? Znajduję się w Pruszkowie przy ulicy Polnej trzydzieści trzy. Serdecznie zapraszam na wszelkiego rodzaju formy aktywności właśnie do tego miejsca.
Kiedy będzie opublikowany kalendarz szkoleń na nowy rok?
Znaczy, no na nowy rok to już był i jest ostatnie szkolenie w maju przewidziane. To jest szkolenie stacjonarne, które odbędzie się właśnie tutaj w tym miejscu, ale o nim później kiedyś sobie jeszcze tam opowiemy. Natomiast no, na nowy rok, na nowy rok, myśląc na nowy rok um, szkolny, no to prawdopodobnie tak koło sierpnia pojawi się informacja. Na pewno będzie troszkę powtórek względem tego roku, bo teraz każde szkolenie, które przechodzi, jest dostępne w formie nagrania, ale zdaję sobie sprawę, że może niektórzy będą chcieli uczestniczyć po prostu na żywo jeszcze raz w tym samym, więc myślę, że dwa z tych czterech szkoleń online, które odbędą się do maja, również pojawią się od września, które, no to zobaczymy, jakie się będą cieszyć największym uznaniem. Reszta będzie dostępna w formie nagrań, no i pojawią się też nowe. Planuję tutaj właśnie, tak jak już sobie dzisiaj o tym powiedzieliśmy, materiał dotyczący skoków, no i też poświęcony delfinkowi, a co dalej, to zobaczymy, na ile czas pozwoli.
Wolisz pracować z dziećmi czy z dorosłymi?
Hmm, chyba z dorosłymi. Chyba z dorosłymi. Z dziećmi jest o tyle ciężko, że jeśli jesteśmy na przykład w wodzie, no to to środowisko jest na tyle nowe, takie dla dzieci, na tyle nieokiełznane, że jest względnie spokojnie. Natomiast jak jesteśmy na przykład tutaj, no to płomienie się świecą w oczach i różne rzeczy się dzieją. Daje to dużo satysfakcji, ale jest dość wyczerpujące psychicznie. Z dorosłymi jednak jak już przyjdą, bo też czasem jest z tym problem, dzieci przeważnie przychodzą, dorośli rzadziej, ale jak już się jedni i drudzy zjawiają, to wydaje mi się, że z dorosłymi po prostu mi osobiście pracuje się troszkę łatwiej, łatwiej jest zapanować nad tą grupą, łatwiej jest utrzymać taki spokojny ton głosu, jakim zazwyczaj staram się operować, aż tak się nie trzeba stresować.
Czy miałeś kiedyś kryzys podczas trenowania, pływania?
Miałem taki kryzys, nie raz, nie dwa. Ze dwa razy myślałem, że kończę karierę, po czym po wakacjach właściwie wracałem, albo po tam jakimś mm, miesiącu przechodnim w trakcie roku. No nie było to łatwe.
Niedługo też pojawi się taki materiał odnośnie wypalenia zawodowego na kanale. Myślę, że on też troszkę nakreśli mm, sytuację, w jakiej ja się mogłem znaleźć, albo ktoś z Państwa. No po prostu wiele razy było tak, że były przede mną postawione wymagania, którym ja nie byłem w stanie sprostać, a bardzo chciałem. No i przez to po prostu się pomalutku wypalałem, wypalałem, a swoją drogą mm, jeszcze będąc dość małym, dostałem dość mocne obciążenia treningowe, które teraz, będąc już trenerem, instruktorem, wiem, że aż tak wielkich nie powinienem ich dostać na starcie, przez co jak dorastałem, to troszkę się te metody i formy skurczały, skurczały, bo ja to już wszystko znałem. No i w momencie, kiedy ja przygasłem, no to na innych te wszystkie metody zaczęły działać, no i ja zostałem w tyle, a reszta po prostu odpłynęła.
Z jakiego certyfikatu czy szkolenia jesteś najbardziej dumny?
Nie wiem, teraz niedługo będę miał takie szkolenie z przygotowania motorycznego międzynarodowe i myślę, że z niego będę najbardziej zadowolony i dumny, przynajmniej z tego, co słyszałem od opinii osób, które już brały w tym udział. Natomiast do tej pory mm, nie wiem, wydaje mi się, że szkolenie, z którego jestem najbardziej zadowolony, odbyło się w formie online. Jest to szkolenie, nazwijmy to takie ogólnorozwojowe, bardziej pod piłkę nożną, ale bardzo dużo zastosowań z tego szkolenia jestem w stanie przenieść chociażby pod pływanie, bądź też inny sport. Natomiast takie stacjonarne, z którego byłem najbardziej zadowolony, no to co by chyba jednak nie mówić, to było szkolenie z instruktora pływania, chociaż ja bym je inaczej zrobił, wiedząc teraz to, co wiem. Natomiast na tamtą chwilę, jako nawet dla osoby, która dopiero co, powiedzmy, no, tym drugim razem zakończyła karierę, ale jeszcze nie ostatecznym, no to to szkolenie było w miarę, w miarę wymagające, nawet pod kątem uczestników, którzy tam brali udział, bo poza osobami, które właściwie na tym szkoleniu uczyły się dopiero, nawet nie tyle jak uczyć, tylko w ogóle pływać, no to była też sporo osób takich, no nazwijmy to byłych zawodników, tak jak ja, gdzie wszelkiego rodzaju te rozgrzewki, rozpływania i w ogóle wymagania, jakie były przed nami stawiane, akurat na tą grupę, która wcześniej aktywnie trenowała, były dość wysokie, przez co też uważam, że się sporo tam nauczyłem.
Czy to, że trenowałeś pływanie, oznacza, że wolisz dyscypliny indywidualne?
Mm, no, na tamtą chwilę tak mi się wydawało. Teraz myślę, że bym wybrał coś drużynowego, bo pomimo, że nawet pływanie to sport indywidualny, no to jednak najlepsze swoje czasy, rekordy i w ogóle taki najlepszy duch drużynowy trzymał mnie się zawsze, jak były sztafety. Więc pomimo, że pływanie to sport indywidualny i indywidualnie wydaje mi się, że szło mi całkiem nieźle, no to dopiero w sztafetach byłem w stanie ten swój pełen potencjał z siebie wykrzesać. I też historię kolegów, z którymi gdzieś tam na przestrzeni lat byłem w stanie się spotkać na zawodach, którzy byli ze mną w jednej drużynie, w jednej sztafecie braliśmy udział. Bardzo często zaskakiwali. Osoba, która przykładowo pływała do tej pory kraulem minuta pięć na sto metrów kraulem, nagle w sztafecie robi czas minuta jeden albo minuta, tak? To prawie pięć sekund poprawy na stu metrach, więc oszałamiający rezultat. I myślę, że tylko dlatego, że uwierzyła po prostu w zwycięstwo, uwierzyła, że płynąc na którejś ze zmian, nie tylko jeśli coś się nie uda, zawiedzie siebie, ale też pozostałych kolegów. No ale z drugiej strony, jak odniesie sukces, no to też drużyna się będzie cieszyć. Więc aktualnie myślę, że jakbym miał coś wybierać od zera, to nie wiem, czy by to było pływanie. Jeśli tak, no to pewnie by się to potoczyło może troszkę inaczej, jakbym wiedział to, co wiem. Natomiast jeśli miałbym się cofnąć i totalnie czysta karta, nic bym nie wiedział, to myślę, że teraz bym wybrał jakiś sport zespołowy.
W co grasz, mistrzu?
W co grasz, mistrzu? No, gram sobie w taką bardzo starą grę, która niedawno zyskała nowe życie. Niedawno, no już ze dwa lata temu. Nazywa się Władca Pierścieni Bitwa o Śródziemie. Myślę, że mogę powiedzieć, bo prawa autorskie do tej gry wygasły, więc zebrała się grupka entuzjastów, którą, którzy po prostu tą grę naprawiają na tyle, ile się da. Pozdrawiam wszystkich graczy, bo nie ma ich zbyt wielu, szczególnie Adiksona i Mateusza trzy jeden sześć. Pozdrawiam chłopaki, zaraz się widzimy na polu bitwy. To już wszystko. Bardzo dziękuję za dzisiejsze pytania. Mam nadzieję, że dzięki tym pytaniom troszkę byliśmy w stanie się lepiej poznać. Jeśli kogoś jeszcze coś będzie bardziej ciekawiło, a do tej pory nie zadał pytania, a teraz troszkę mu się tak zebrało, że jednak by je chciał zadać, to śmiało proszę pisać w komentarzach, w każdym dostępnym miejscu, gdzie będę w stanie je zobaczyć. Natomiast kolejny taki odcinek, tak jak już wspomniałem na samym początku, planuję, kiedy uda nam się osiągnąć magiczną barierę tysiąca subskrypcji. Także bardzo dziękuję za odcinek i bardzo bym prosił teraz, żeby ta droga do tysiąca była dużo szybsza niż teraz. Chociaż myślę, że i tak, jak na osobę, której nikt wcześniej nie promował, nie idzie nam najgorzej. Dlatego chciałbym, żeby Państwo pod tym filmem zostawili łapki w górę, komentarze, no i nacisnęli ten magiczny przycisk subskrybuj. Bardzo dziękuję za uwagę i do usłyszenia.